W szybach maluje mróz srebrzyste i białe kwiaty. Dla biednych i dla bogatych mróz gwiazdy prosto z nieba zniósł. Za oknem wicher i chłód. Strach myśleć, co by też było, gdyby nam tę naszą miłość Bóg zmienił w lodowaty lód. Biały płot, cały sad biały, w puszystej bieli świat. W bieli ty, w bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł. Biały płot, cały sad biały, w puszystej bieli świat. W bieli ty, w bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł. Biały, biały śnieg do tramwaju biegł za twój kołnierz padł i całkiem zbladł. Biały, biały śnieg, biały cały świat, z nieba, z nieba śnieg na ziemię spadł. Zazgrzytał soplami mróz i strasznie rozśmieszył dzieci, bo zaraz gwiazdy zaświeci, mróz gwiazdy prosto z nieba zniósł. Za oknem zimowy dzień, strach myśleć, co by też było, gdyby na tę naszą miłość padł z końca lodowaty cień. Biały płot, cały sad biały, w puszystej bieli świat. W bieli ty, w bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł. Biały płot, cały sad biały, w puszystej bieli świat. W bieli ty, w bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł. Tak radosny czas bez miar Bożych łask, gdy zapłonął w nas choinki blask. Biały, biały śnieg, biały cały świat, z nieba, z nieba śnieg na ziemię spadł. Tak radosny czas bez miar Bożych łask, gdy zapłonął w nas choinki blask. Biały, biały śnieg, biały cały świat, z nieba, z nieba śnieg na ziemię spadł. Biały płot, cały sad biały, w puszystej bieli świat. W bieli ty, w bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł. Biały płot, cały sad biały, w puszystej bieli świat. W bieli ty, w bieli anieli, śnieg z nieba na ziemię spadł.
Tak radosny czas bez miar Bożych łask, gdy zapłonął w nas choinki blask. Biały, biały śnieg, biały cały świat, z nieba, z nieba śnieg na ziemię spadł.
Pewno myślicie, że to koniec.
Działo się to w kraju baśni, lecz nie było tam bajkowo. Choć historię tą już znacie, opowiemy ją na nowo.
Święta, święta tuż za rogiem, dziś galeria twoim Bogiem. Kupuj, kupuj dziś prezenty, by twój syn był uśmiechnięty.
Zapałki, sprzedaję zapałki, kupcie zapałki, sprzedaję zapałki. Kupcie zapałki.
Wszędzie wielkie zamieszanie. Słychać gdzieś cichutkie łkanie. Wszyscy ludzie tak weseli, biednej Oli nie widzieli.
Witam Ciebie, dzielny lwie. Zajmę Tobie tylko chwilę. Wszyscy mówią o prezentach, a nie wiedzą nic o świętach. Chociaż ciężki jest Twój los, był na świecie jeszcze ktoś, kto oddał siebie właśnie za Ciebie, a teraz jest ze swym Ojcem w niebie. Historia ta bowiem tak się zaczyna, że Maria w stajence urodziła syna.
Zaśnij, dziecino, święte dziecię, Tyś nam pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię. Zmruż oczęta swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię. Wznieś rączkę swoją, błogosław nam. Całe swe życie dziś Tobie dam. Zmruż oczęta swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię. Zmruż oczęta swoje, Tyś serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię.
Gdzie są moje owce małe? Mam nadzieję, że są całe. Że ten wilczek nieboraka, co się kręci wokół krzaka, nie zjadł niemych małych owiec. Ale nie wiem, muszę pobiec.
Szedłem sobie tą uliczką, pomyślałem, jak tu ślisko. Wnet się nieźle wywaliłem, jakąś gwiazdę zobaczyłem i od razu skapowałem, do Betlejem się udałem. Jakieś dziecko zobaczyłem i niziutko się skłoniłem. Pomyślałem, ach ten malec, dałem mu w prezencie smalec. Oprócz smalcu dałem serce, dziecku nie potrzeba więcej.
Pobiegnijmy razem, proszę, choć mam tylko 4 grosze. Chcę dać dary innej miary, przecież liczą się zamiary.
Kolędzie co tam będzie, każdy się ucieszy, a kto co ma podarować, niechaj dać to spieszy. Dać dary tej miary dla Pana małego, by nabyć po śmierci zbawienia wiecznego. Dać dary tej miary dla Pana małego, by nabyć po śmierci zbawienia wiecznego.
W tym samym czasie u Heroda na tarasie.
Bo, Salezja, zróbcie hałas! Yo! Jestem Herod, ja tu rządzę, aha. Moja władza i pieniądze, moje laski, moja kasa, mój ten pałac i kiełbasa! Herod ziom, Herod król, Herod kozak jest, nie pół. Ja tu rządzę, rządzę ja. Yo! Tararara, rarara. Kiedy ja mówię Herod, wy mówicie król. Herod? Król! Herod? Król! Herod? Król! Herod? Król!
Właśnie wyszli trzej królowie. Byli chyba w jakiejś zmowie. O dziecięciu coś mówili. Byli nawet bardzo mili. I bogaci, i w ogóle. Ach, to dopiero króle. Jeśli chodzi o dzieciątko, takie małe berbeciątko. To w Betlejem się zrodziło, Bożą łaskę objawiło. Wielkim królem świata będzie. Piszą o tym ludzie wszędzie.
Co za króle, Co za dziecko! Chcą wykiwać mnie, zdradziecko! Najpierw żonę mi zabiorą, potem pałac mi odbiorą. Mafia! To na pewno zmowa, zdrada, zdrada, czas się schować! Szatanie, przybądź na me wezwanie.
Łknę z turkotem i szelestem i na twe wezwanie jestem.
Witam śmierć, witam szatana.
Padaj, padaj na kolana!
Witam was ogromnie i ugoszczę was nieskromnie.
Powiedz, powiedz, Herciu drogi, co powodem jest twej trwogi?
W żłobie leży jakiś maluch, taki niby to paluch. Zwany jest on wielkim królem, zbawicielem i w ogóle.
A ja to już do czego?
Musisz zabić go, kolego.
Chodź na stronę, mój kolego, powiem tobie coś ważnego. Zabić Boga nie damy rady. Dobro zawsze wygrywa z zasady. Szans nie mamy, no niestety.
Na darmo tu nie przyleciałam, ale wiesz, o czym pomyślałam?
Heroda zabić? Nie ma problemu, bo przecież daleko stąd do Betlejemu, a Herod stoi tuż obok nas.
Ściąć Heroda, nadszedł czas!
Co się teraz ze mną stanie? Śmierć szykuje mi posłanie! Diabeł zje mnie na śniadanie, nie ma na co czekać, muszę uciekać!
I co? I co było dalej?
Zwierzęta, anieli i ludzie chcieli uczestniczyć w tym cudzie, więc w stajence się zebrali i dzieciątku zaśpiewali.
Się rodzi, głos truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień sierpnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.